Wyrzucony za to, że był zbyt głupi. Mały Daniel klęczał na zimnym chodniku, podczas gdy jego bogaci rodzice zatrzasnęli za nim bramę. Jedyną osobą, która odmówiła odejścia, była pani Róża, stara niania rodziny. Rzuciła swoją pracę i zabrała go ze sobą, mając przy sobie jedynie wiarę i gotowość do poświęceń. Dom pachniał cytrynowym środkiem do czyszczenia i pieniędzmi. Szklane stoły lśniły, a noże ustawiono w równych rządkach, jak srebrnych żołnierzy. Na końcu wyspy kuchennej mały chłopiec kreślił palcem okręgi po zimnym blacie, powoli, ostrożnie, jakby równe linie mogły odblokować to, czego oczekiwali od niego dorośli. Ojciec marszczył szczękę, czytając kolejne raporty. Matka rozprasowywała serwetkę, coraz gładszą, jakby każda zmarszczka była osobistą zniewagą. Nie było tu krzyku, tylko to ciężkie milczenie, w którym nawet zegar zdawał się oddychać. Tydzień za tygodniem wyglądał tak samo. Oceny, fiszki, zegary, korepetytor mówiący krótkimi komendami. Litery nie układały się w jego głowie tak, jak powinny. Liczby uciekały, jak ryby wymykające się z sieci, a jednak próbował. Można to było dostrzec w tym, jak garbił ramiona, gdy ktoś kazał mu się skupić, w tym, jak wstrzymywał oddech, by świat na chwilę stanął w miejscu. Stara niania obserwowała to wszystko, mieszając w garnku pachnącym czasem i dobrocią. Para osiadała jej na okularach, znajdowała dla chłopca drobne sposoby pomocy, wolniejsze tempo, dłoń na jego dłoni, opowieść, która zamieniała problemy w kształty, których mógł dotknąć. Punkt zwrotny nadszedł we wtorek, taki, który na kalendarzu wyglądał zwyczajnie. Ojciec odłożył papiery. Matka uśmiechnęła się swoim napiętym uśmiechem, tym samym, który rezerwowała dla gości. To nie działa, powiedziała, bardziej do granitowego blatu niż do chłopca. Przy drzwiach pojawiła się torba. Skarpety, sweter wciąż ciepły od suszarki, zabawka ze złamanym skrzydłem. Drzwi się otworzyły, a nocne powietrze wślizgnęło się do środka, chłodne, cienkie. Buty chłopca zawahały się na progu, a potem wyszedł, bo co innego mógł zrobić, gdy grunt usuwał mu się spod nóg. Na zewnątrz ulica szumiała. Zraszacze szeptały. Samochód przejechał z dudniącym basem. Dwóch sąsiadów zatrzymało się przy skrzynce na listy. Słyszałeś? Niemożliwe. Biegacz rzucił krótkie cześć, nie zwalniając kroku. Oczy uciekły gdzie indziej. Chłopiec usiadł na krawężniku, przytulając torbę do żeber. Dotknął złamanego skrzydełka zabawki, jakby delikatność mogła je uleczyć. W środku dłonie pani Róży drżały na blacie. Prosiła nie o litość, tylko o cierpliwość, o prawdę, bez pięknych słów. Wiedziała z doświadczenia, wychowując cudze dzieci, że wzrost nie jest wyścigiem, a burze nie dbają o wizerunek. Odpowiedź rodziców była ostra i czysta. Nie, nie dzisiaj. Może inna strategia, może inna szkoła. Ale nie tutaj. Rozwiązała więc swój fartuch jak opatrunek zdejmowany z rany. Klucze odłożyła na miseczkę, buty wciągnęła na nogi.
Wyprostowana wyszła na zewnątrz. Klęknęła, by zrównać się wzrokiem z chłopcem. Poprawiła mu szalik na szyi, a wiatr przyniósł ze sobą ciepły, pieprzny zapach jej kuchni. Nie obiecywała cudów. Po prostu była. Podniosła torbę, ścisnęła jego małe palce i stanęła u jego boku. Za firanką przesunęły się sylwetki. Będą tego żałować, wyszeptał ktoś. A może to najlepsze rozwiązanie, rzucił inny. Latarnie rozciągnęły swoje długie, bursztynowe drabiny światła na chodniku. Ruszyli w tę jasność razem, powoli, ramię w ramię. Drzwi za nimi zatrzasnęły się cicho, jak sekret. A czy rodzina zdawała sobie z tego sprawę, czy nie, historia właśnie zmieniła właściciela. Nowe miejsce nie pachniało już cytrynowym środkiem do czyszczenia, pachniało wilgotnym dywanem, smażoną cebulą z patelni sąsiada i czasem papierosami, które wciskały się przez kratki wentylacyjne. Ściany były cienkie, takie, przez które można było usłyszeć, jak ktoś kłóci się o czynsz albo śmieje się głośno z nocnego programu w telewizji. Ale w tej małej przestrzeni chłopiec znalazł coś o wiele cenniejszego niż marmurowe blaty, obecność, która nigdy nie zawodziła. Pani Róża, tak nazywali ją wszyscy, oddała chłopcu łóżko, sama sypiając na skrzypiącej kanapie. Sprężyny trzeszczały, ale on spał spokojniej niż od miesięcy. Na ścianie przykleiła jego rysunki, nawet te z odwróconymi literami. Sztuka nie ma być doskonała, mówiła swoim zachrypniętym, ale ciepłym głosem. Ma być twoja. Dni ciągnęły się długo. Róża pracowała na podwójnych zmianach, sprzątając biura, a buty przynosiły do domu pył. Każdego wieczoru Daniel czekał na nią przy oknie, broda oparta o parapet, licząc światła samochodów, aż drzwi w końcu skrzypnęły i się otworzyły. Zrzucała torbę, ściągała rękawiczki. I mimo zmęczenia siadała przy nim nad pracą domową. Oczy jej opadały, ale nie pozwalała mu ugrzęznąć w etykietkach, które inni mu przypinali, gdy się potykał. Nie karciła, tylko delikatnie poprawiała. Zwolnij, skarbie. Litery mają swój rytm, jak bębny. Znajdziemy ten rytm. Ludzie w kamienicy zaczęli to zauważać. Dwóch nastolatków opartych o poręcz na schodach szeptało. To ten dzieciak, którego wyrzucili, prawda? Może mieli już dość, prychnął jeden. Ale inny głos, cichszy, niemal zawstydzony, dodał. A jednak ta kobieta wciąż przy nim trwa. To jest miłość. Chłopiec słyszał te strzępy rozmów, unoszące się po klatce schodowej, przyklejające się do niego jak pył. Czasami chciał zniknąć. Innym razem udowodnić wszystkim, jak bardzo się mylą. W ciężkie, duszne wieczory pani Róża uchylała okno i opowiadała mu historię ze swojego dzieciństwa. O chodzeniu boso po polnych drogach, o nauczycielach, którzy mówili jej, że nigdy nie będzie kimś więcej niż służącą. Wtedy marszczyła brwi i patrzyła mu prosto w oczy. To nie oni decydują, nie twoi rodzice też. Rozumiesz? Ty decydujesz. Daniel kiwał głową, ściskając ołówek jak miecz. Dyscypliny uczył się nie przez kary, ale obserwując jej poświęcenie. Ona pomijała posiłki, by on nie był głodny. Zastawiła swoją starą obrączkę ślubną, aby kupić mu używany laptop z brakującym klawiszem.
Nadal działa. Wzruszyła ramionami, choć w jej oczach błyszczały łzy. Nocami siedział przy nim, wpatrzony w ekran, którego szum wypełniał ciszę. Śledził linijki kodów i kształty jak nowe języki. Każde uderzenie w klawisz było obietnicą. Sprawię, że to się liczy. I właśnie w tych obskurnych pokojach, z odpadającą farbą i brzęczącymi lampami, powstawały fundamenty. Nie bogactwa czy przywileju, ale odporności. Takiej, która nie znika, gdy świat szydzi. Takiej, która rodzi się w cieniu, czekając na swój czas, by wyjść w słońce. Wentylator laptopa rzęził jak oddech starca, klawisze się zacinały, ekran gasł, gdy kabel się wysunął, ale dla niego to były drzwi. Siadał po turecku na podłodze, stukając niezdarnie w klawiaturę, podczas gdy pani Róża nuciła gospel w kuchni, jej głos mieszał się z delikatnym bulgotaniem gotującego się ryżu. Noce zlewały się z porankami. Czasem zasypiał z twarzą oświetloną blaskiem monitora, a kod wciąż przewijał się jak bicie serca. To nie była natychmiastowa genialność. Pierwsze projekty się zawieszały, zamierały albo w ogóle nie działały. Frustracja sprawiała, że targał włosy, klął pod nosem, nieraz trzaskał pokrywą laptopa, ale Róża pojawiała się cicho, jak zawsze, podsuwając mu talerz. Najpierw zjedz, potem spróbuj jeszcze raz. Nic, co warte zachodu, nie przychodzi łatwo. Jej spokój sprawiał, że porażka mniej bolała, stawała się raczej kolejnym krokiem naprzód niż końcem drogi. Wieści o jego obsesji rozchodziły się po kamienicy. Sąsiedzi plotkowali na schodach. Ten dzieciak ciągle siedzi z tym rozwalonym laptopem. Pewnie marnuje czas, ale ktoś inny dodał, a wiesz, że on sam uczy się tego, za co inni płacą tysiące? Cicho, krok po kroku, wyrastał. Robił się wyższy, szczuplejszy, ostrzejszy w spojrzeniu. Każda porażka uczyła go skrótów. Każdy mały sukces zapalał w nim kolejną iskrę. Mając 19 lat, nie pisał już tylko linijek kodu, tworzył narzędzia. Najpierw drobne aplikacje, które rozwiązywały realne problemy. Dla sąsiadów aplikacja do śledzenia czynszu dla właściciela kamienicy. Kalkulator budżetu dla samotnej matki, dwa piętra niżej. Wkrótce zauważyli go nieznajomi w internecie. Pojawiły się pierwsze pobrania, początkowo powoli, potem coraz szybciej. Skrzynka mailowa zamieniła się w burzę. Kiedy przyszedł pierwszy telefon od inwestora, pani Róża siedziała obok niego. Dłonie splecione, szeptała modlitwy, gdy Daniel z głosem lekko drżącym, ale z pewnym spojrzeniem, przedstawiał swoją wizję. Mężczyzna po drugiej stronie słuchawki parsknął śmiechem, z podziwu nad jego śmiałością. Przyszedł mały czek, a potem kolejny. Z każdym przelewem ich życie się zmieniało. Lepsze posiłki, solidniejsze biurko, nowe buty dla Róży, używany samochód, który kaszlał, ale dowoził ich tam, gdzie autobusy nigdy nie sięgały. W połowie lat 20. Daniel, chłopiec, którego świat odrzucił, był już znanym nazwiskiem w branży technologicznej. Nagłówki szeptały: młody założyciel rewolucjonizuje przemysł.
Artykuły przedstawiały go jako geniusza, ale on nigdy nie zapomniał o nocach głodu, o lampie brzęczącej nad głową, o dłoniach Róży, które, choć zmęczone, prowadziły go przez strony z matematyką, której sama ledwo rozumiała. Stała się cichą postacią na jego premierach. Siwe włosy skryte pod chustą, oczy pełne dumy, podczas gdy wokół błyskały flesze. A wśród wszystkich oklasków nosił w sobie jedną myśl. Nie wychowali mnie ci, którzy mnie urodzili. Zbudowała mnie ta, która przy mnie została. 12 lat. Tyle minęło od chwili, gdy drzwi zatrzasnęły się za nim. 12 lat od łez na krawężniku i zabawki ze złamanym skrzydełkiem. Teraz stał pod światłami sceny, mikrofon przypięty do kołnierza, za jego plecami ekrany świeciły logo firmy, którą zbudował od zera. Powietrze buzowało od reporterów, inwestorów i ciekawskich widzów. Jego nazwisko stało się marką, a jego historia szeptaną legendą o triumfie wbrew wszelkim przeciwnościom. W tłumie błyski aparatów migały jak gwiazdy, a wśród eleganckich twarzy i szytych na miarę garniturów pojawiły się dwie sylwetki, jego rodzice. Starsi, z głębszymi zmarszczkami, ale wciąż z tą samą ciszą arogancji, którą dawało im bogactwo. Szli z pewnością ludzi, którym nigdy nie odmówiono miejsca przy żadnym stole. Szepty rozlały się po sali jak elektryczność. To jego rodzice? Przecież wyrzucili go z domu. Teraz są z niego dumni? Za kulisami Róża wyczuła ich obecność wcześniej niż on. Mocniej otuliła się chustą, usta zacisnęła w cienką linię. Zawsze wiedziała, że ten dzień może nadejść, ale nie spodziewała się, jak bardzo zaboli. Po przemowie o innowacjach, o budowaniu narzędzi dla tych, których świat przeoczył, jego rodzice wyszli naprzód. Uśmiechnięci, jakby nigdy nie zadali mu rany. Głos matki, gładki jak szkło, uniósł się nad mikrofonem. Odsunęliśmy cię tylko po to, byś stał się silniejszy. Wiedzieliśmy, że zawsze miałeś w sobie wielkość. Ojciec przytaknął, poklepując go po plecach, jakby właśnie wspólnie coś osiągnęli. Publiczność biła brawo. Jedni dali się nabrać na tę farsę, inni pochylali się do siebie, szepcząc, to nie oni go wychowali. To oni go wyrzucili. Teraz udają, że to była strategia. Daniel stał nieruchomo, dłonie splecione lekko przed sobą. W jego piersi dudniło nie poczucie gniewu, ale ciężar wyboru. Chłopiec, którego porzucili, chciał krzyczeć. Mężczyzna, którym się stał, wybrał coś innego. Spojrzał na morze oczekujących oczu. Poczuł spojrzenie Róży, pewne i stałe jak kotwica, tam z boku sceny. Pozwolił, by cisza rozciągnęła się długo, aż stała się głośniejsza niż oklaski. Wreszcie uniósł mikrofon. Jego głos był spokojny, ale niósł w sobie ciężar prawdy. Moi rodzice twierdzą, że to oni uczynili mnie silnym. Zawiesił głos, pozwalając, by słowa osiadły w powietrzu. Pokręcił głową. Prawda jest taka, że oni mnie złamali. Zostawili mnie na chodniku, gdy byłem jeszcze dzieckiem. A gdybym wtedy pozostał złamany, dziś nie stałbym tutaj.
Odwrócił się i wyciągnął rękę w stronę kulis. Powoli naprzód wyszła pani Róża. Jej kroki były skromne, szal mocno otulał ramiona, ale spojrzenie miała pewne. Po sali przeszedł szmer zdumienia. Daniel uniósł jej dłoń wysoko. To jest moja prawdziwa mama. To ona podniosła mnie, kiedy byłem nikim. To ona pracowała, głodowała, modliła się i wierzyła, gdy nikt inny nie wierzył. Każdy mój sukces, każda innowacja, każdy nagłówek, to wszystko należy do niej. Publiczność wybuchła oklaskami. Niektórzy wstali z miejsc. Twarze jego rodziców pobladły, skamieniałe w świetle prawdy, której już nie mogli odwrócić. Oczy Róży lśniły, jej dłoń drżała w jego dłoni, ale uśmiech rozświetlał całą salę. Bo czasem rodzina to nie ci, którzy dzielą twoje nazwisko. Czasem to ci, którzy nigdy nie pozwolą ci upaść. I tego wieczoru Daniel udowodnił światu coś większego niż bogactwo i tytuły. Rodzina to nie krew, lecz lojalność. Więc jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby usłyszeć jeszcze więcej opowieści o wytrwałości, zdradzie i odkupieniu. I pamiętaj, czasami to właśnie ludzie, których świat nie zauważa, są tymi, którzy potrafią go zmienić na zawsze.